Posła e, Przemysława Wiplera, e, kiedyś rzecznika prasowego Unii Polityki Realnej, kiedyś e, naszego współpracownika z tygodnika Najwyższy Czas, który potem przebył długą drogę polityczną. Zapraszam Cię.
Dzień dobry. Zacznę od podziękowań, serdecznych podziękowań dla osoby, która zaprosiła mnie na ten kongres, dla osoby, która was zaprosiła na ten kongres, dla osoby, dzięki której, dla której bardzo często tutaj jesteśmy. Wielkie podziękowania dla pana Janusza Korwina-Mikke. Dziękuję, panie Januszu. W zeszłym tygodniu miałem rozmowę z jednym z moich przyjaciół i wspominaliśmy, co robiliśmy trzy lata temu. Trzy lata temu w trzech różnych pokojach Fundacji Republikańskiej siedziałem z Krzysztofem Bosakiem i ze Staszkiem Tyszką. W chwili obecnej Staszek Tyszka jest w prezydium Polskiej Razem Jarosława Gowina, Krzysztof Bosak buduje Ruch Narodowy, ja od czerwca zeszłego roku buduję Republikanów. Budujemy trzy różne projekty polityczne, uczestniczymy w tych projektach, cały czas szukając drogi, drogi, która zmieni Polskę, drogi, którą, mam nadzieję, będziemy szli razem z Kongresem Nowej Prawicy i z wszystkimi ludźmi, którzy wyznają te wartości, o których tutaj była mowa. Co jest dla nas z całą pewnością wspólnego? To, że wszyscy uznajemy, że jesteśmy mieszkańcami, obywatelami, podatnikami kraju, w którym panuje powszechny wyzysk. Wyzysk bynajmniej nie prowadzony przez przedsiębiorcę, kapitalistę, ale wyzysk prowadzony przez klasę polityczną, klasę urzędniczą swoich własnych obywateli. Żyjemy w kraju, w którym Dzień Wolności Podatkowej, dzień, w którym zaczynamy pracować na nas i nasze rodziny, na nasze dzieci, to jest koniec czerwca, początek lipca, a powinien być w najgorszym wypadku w kwietniu. Żyjemy w kraju, w którym, i tu się różnimy, bo pan Janusz pewnie wolałby, żeby to był nawet styczeń.
Żyjemy w kraju, który wypchnął dwa miliony własnych obywateli za granicę, mówiąc im, że nie mają czego szukać tutaj. Żyjemy w kraju, w którym rodziny takie jak moje, jak moja, rodziny z czwórką dzieci czekające na piąte, to jest jeden procent. Żyjemy w kraju, w którym obywatele mają mniej dzieci niż Chińczycy, w sytuacji, w której Chiny prowadzą politykę jednego dziecka i walki z dzietnością, a u nas od dwudziestu lat się mówi o polityce prorodzinnej. Mam jedno, ale bardzo ważne marzenie. Chciałbym, żeby wszystkie moje dzieci, gdy będą dorosłe, podjęły decyzję o tym, że chcą tutaj w Polsce zostać, żeby ta decyzja była racjonalna, żeby swoje marzenia, aspiracje mogły realizować w Polsce i żeby tutaj również chciały mieć dzieci. To jest moje marzenie, to jest marzenie wielu milionów polskich rodzin i by je zrealizować, musimy pójść nową drogą, pójść drogą całkiem głęboko różniącą się od tego, co się dzieje w Polsce od dwudziestu lat. Ta droga to są trzy hasła. Wolność, własność, sprawiedliwość. I to są hasła, które są wam wszystkim bliskie. Chcemy wielkiej Polski, chcemy Polski, z której będziemy dumni. Ta duma będzie zasadna. Chcemy kraju, którego boją się Niemcy, Francuzi i Szwedzi. Mówią, boją się, że do Polski będą wyprowadzane ich podatki, bo tu jest zdrowy, inteligentny, sensowny system podatkowy. Są niskie i proste. Chcemy kraju, do którego Portugalczycy, Hiszpanie będą przyjeżdżać do pracy, bo tu będzie dobrze płatna praca, praca, z której bardzo dużo zostanie tym, którzy będą ciężko i uczciwie ją wykonywać. Chcemy kraju, w którym będą sprawne sądy, sądy, które i sprawiedliwie i szybko będą wymierzały sprawiedliwość. I chcemy wreszcie kraju, w którym będę pracował na swoją żonę, na swoje dzieci, a nie na bliżej nieznanych mi urzędników, biurokratów. Tego, czego chcemy od Polski, domagamy się od Europy. Jesteśmy przeciwni superpaństwu, jesteśmy przeciwni konstrukcji urzędniczej, która wysysa energię swoich obywateli, swoich mieszkańców, ale co gorsza, blokuje ich szanse rozwojowe. Unia Europejska przestała być rozwiązaniem, odpowiedzią na problemy Polaków, Anglików, Francuzów. Staje się podstawowym źródłem tych problemów, dlatego musimy bardzo, bardzo poważnie ją przewietrzyć. To przewietrzenie Te zmiany w Europie, te zmiany w Unii Europejskiej to jest coś, co wydarzy się, jeżeli te tysiące osób, które są na tej sali, przekonają każdy z was po pięćdziesiąt osób, żeby złożyli podpis pod listami Nowej Prawicy i przekonacie po dwieście co najmniej osób, by zagłosowały na Nową Prawicę, bo wtedy bardzo mocno przebijecie, przebijemy ten szklany sufit, który blokuje polską politykę i który blokuje nasze pokolenie. Gdy spojrzymy na Donalda Tuska, Leszka Millera, Jarosława Kaczyńskiego, Piechocińskiego, zapomniałem imię niestety, Janusza, o przepraszam, <laughs> mogę powiedzieć, Janusz jest tylko jeden, e, może dlatego, ale, ale, jak sobie na nich spojrzymy, to zobaczymy, że mają pięćdziesiąt siedem lat. I można powiedzieć z jednej strony, no co z tego, lider ludzi, którzy tutaj przyjechali, który ich tutaj ściągnął, ma siedemdziesiąt jeden lat, ma dużo więcej. Niemniej jednak problem jest taki, że w przeciwieństwie do pana, panie Januszu, tamci ludzie od dwudziestu lat żyją na koszt polskich podatników i radykalnie odjechali. Radykalnie zerwali z normalnym życiem normalnych Polaków i oni bardzo często oprócz złej woli po prostu nie rozumieją, co w tym kraju się dzieje i czego my potrzebujemy. Dlatego musimy ich zmienić. Musicie ich zmienić. Dlatego mam wielką nadzieję, że będą eurodeputowani Nowej Prawicy, ponieważ wierzę, że oni będą postępowali w Europarlamencie tak jak ja w polskim parlamencie. Jestem jedynym posłem, który nigdy nie zagłosował za podniesieniem podatków i nigdy za nie, nie zagłosował za wprowadzeniem nowych podatków albo danin publicznych. Jestem przekonany, że na to samo można liczyć, jeżeli o was chodzi w Europarlamencie. Jestem też głęboko przekonany, że zgodnie z porozumieniem, które podpisaliśmy z panem Januszem, przy różnych naszych różnicach, których nie ma sensu rozwijać, wszyscy wiecie, na czym one polegają, w pewnej mierze również na tym, w jaki sposób prowadzimy działalność publiczną, w najbliższych wyborach i samorządowych, i do Parlamentu Europejskiego powinniśmy budować szeroki ruch wolnościowy, wolnorynkowy, prawicowy, by odebrać tym ludziom, którzy niszczą Polskę, nasze miasta, nasze miejscowości i nasz kraj. Głęboko wierzę, że w kolejnym Sejmie nas, posłów, którzy nigdy nie podniosą ręki za podniesieniem podatku, będzie kilkudziesięciu albo stu, stu kilkudziesięciu i to będziecie wy. Dziękuję wam bardzo. Życzę serdecznie powodzenia.
Szanowni Państwo, poseł Przemysław Wipler. Teraz